Chcę powiedzieć, że jest mi mało, jest mi bardzo miło być tutaj. Ostatni raz, kiedy miałem okazję mówić do was kazanie, kiedy miałem okazję dzielić się z wami Bożym Słowem, wspominałem, że moja Ela, że moja żona jest w piątym miesiącu ciąży. A dziś nasz syn Henio ma dokładnie dwa miesiące, a więc tak jest, to jest duża radość dla nas. A więc zgodzicie się w tym wszystkim, że miałem chwilę na to, aby skonsultować z Duchem Świętym, co On chce powiedzieć do życia swojego Kościoła poprzez to Słowo. Ale zanim wam powiem, chcę się pomodlić. Chcę się pomodlić, aby oddać Mu wszelką chwałę i cześć, aby oddać Mu to wszystko, co będzie się działo dzisiaj podczas tego nabożeństwa, podczas tego słowa. Dobry Ojcze, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za to, że Ty ożywiasz treść słowa i proszę Cię, abyś dzisiaj prowadził nas, nas w tym słowie, aby ten odcinek trzydziestu centymetrów z głowy do serca, żeby został płynnie pokonany i żeby ta treść ugrzęzła w naszym sercu, żebyśmy mogli stawać się coraz bardziej podobni do Jezusa Chrystusa. Amen. Amen. Kochani, jesteśmy w trakcie serii o intrygującym tytule Niepopularna seria. Niepopularna, ponieważ to wcale nie jest tak częste, abyśmy rozmawiali w Kościele w tematach pokory i uniżenia przed Bogiem, a już w ogóle nie jest tak często, abyśmy rozważali ten temat tak precyzyjnie, tak dosłownie. I mam nadzieję, że słyszeliście już dwa naprawdę genialne kazania pastora Alka właśnie dotyczące tych tematów. Jeśli nie, to koniecznie zajrzyjcie na nasz YouTube, na nasz Spotify. Jest co nadrabiać, gwarantuję wam. A ja dzisiaj mam, mam przywilej podzielić się z wami przesłaniem, które zatytułowane jest Najlepsza motywacja ever. Pomyślałem sobie, właściwie mogłoby być po prostu najlepsza motywacja, ale zgodzicie się, że najlepsza motywacja ever brzmi zdecydowanie lepiej. I słuchajcie, kiedy chcemy podejść do tematu najlepszej motywacji, do tematu motywacji, to musimy uświadomić sobie, że, że nikt z nas tak naprawdę nie jest w stanie właściwie określić motywacji, które kierują nami przy podejmowaniu codziennych decyzji. Nie jesteś w stanie tak głęboko wejrzeć w swoje wnętrze, przefiltrować tych najgłębiej położonych zakamarków twojego serca, aby być w stanie w stu procentach określić, co tak naprawdę motywuje tobą przy podejmowaniu codziennych decyzji. Po prostu nie jesteś w stanie tego zrobić. Nikt z nas nie jest w stanie tego zrobić. Dlatego zobaczmy, z jaką radą przychodzi do nas apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w czwartym rozdziale, w wersetach od trzeciego do piątego.
Nie ma dla mnie znaczenia, kto mnie będzie rozliczał. Wy czy jakiś inny trybunał ludzki. Więcej, nawet sam siebie nie rozliczam. Wprawdzie nie mam sobie nic do zarzucenia, ale to nie dzięki temu jestem usprawiedliwiony. Tym, który mnie rozlicza, jest Pan. Dlatego o niczym nie sądźcie przed czasem. Poczekajcie na Niego. On, gdy przyjdzie, ujawni to, co niejasne i ukaże motywy serc. Wtedy każdy otrzyma stosowną pochwałę od Boga. A więc czytamy o tym, że apostoł Paweł nie miał sobie nic do zarzucenia. Wiemy o tym, że był wychowywany w kulturze semickiej, w dużym poszanowaniu i respekcie, w miłości dla Bożego prawa. Wiemy też, że na jakimś etapie jego życia doświadczył radykalnego zwrotu. Doświadczył spotkania z Jezusem Chrystusem, który objawił mu się na pustyni. I, i Paweł stał się gorliwym sługą Ewangelii, stał się wiernym naśladowcą Jezusa Chrystusa i wytrwał z nim do końca swojej drogi. Wiemy, że Paweł toczył piękny bieg po nagrodę w niebie, ale ten sam Paweł, który, jak czytamy, nie miał sobie nic do zarzucenia, jednocześnie był absolutnie przekonany o tym, że tylko Bóg zna ostateczne zamysły serc. Dlatego właśnie Paweł mówi, o niczym nie sądźcie przed czasem. Poczekajcie na Niego, aż przyjdzie. W innym fragmencie czytamy Łukasza osiem siedemnaście, nie ma nic ukrytego, co się nie stanie widoczne, ani nic tajnego, co nie wyjdzie na jaw i nie zostanie poznane. A więc nasze serca przed Bogiem nie mają jakiejkolwiek opcji na to, aby się ukryć. Kiedy stoisz przed Bogiem, jesteś dla Niego absolutnie czytelny, niczym dobra książka, niczym otwarta książka. Swoją drogą, wyobraźcie sobie taką książkę skonstruowaną na bazie naszych niewypowiedzianych myśli. Na przykład Sara Gosk, biografia myśli. Ja bym to czytał, ja bym w to wchodził. Ja uważam, że to byłby totalny hit, to byłby naprawdę absolutny bestseller. Ale okej, wróćmy na właściwe tory tego kazania, wróćmy do meritum tych wydarzeń. E, chciałbym, kochani, żebyśmy mogli wejść głębiej w ten temat motywacji, abyśmy odpowiedzieli sobie na, e, na pytanie, co to są tak naprawdę zamysły serc. Co to są zamysły serc? Zamysły serc to, to, to jest nic innego jak to wszystko, co, co nas bodźcuje, co nas popycha, co nas stymuluje do podejmowania codziennych decyzji. Dla przykładu Jezus w swoim słynnym kazaniu na górze mówi o modlitwie, poście i hojności. I właśnie to, na co zwraca szczególną uwagę, to motywację w podejmowaniu tych wszystkich rzeczy.
Bo widzisz, nie wystarczy, że w czasie postu przestaniesz jeść mięso w piątek, albo w ogóle przestaniesz jeść, albo um, odmówisz sobie seriali czy, czy słodyczy, ponieważ ważne, żebyś w czasie postu, i nie tylko podczas, podczas postu, ale ważne, żebyś w czasie postu chciał zbliżyć się do Boga, chciał być blisko Niego, chciał doświadczyć Jego obecności. Nie wystarczy też, że w czasie uwielbienia, kiedy, kiedy Matylda gra ekscytujący utwór na pianinie, że podniesiesz swoje ręce w uwielbieniu, ponieważ ważne jest, abyś podczas uwielbienia szukał Go całym swoim sercem, żebyś szukał Go całym swoim życiem. Ale wierzę przy tym, że jeśli w akcie poddania tego życia Bogu, w akcie wywyższenia Go, uniżenia podniesiesz swoje ręce, to będzie piękny akt zaufania Bogu, oddania Mu chwały i On przyjmie tę, tę, tę cześć. Jestem o tym przekonany. W każdym razie to, na co Bóg zwraca szczególną uwagę, to właśnie odpowiednie motywacje, z którymi przystępujemy do robienia tych wszystkich rzeczy. Bo widzisz, w życiu duchowym wcale nie chodzi o to, aby, aby się modlić, pościć, chodzić do kościoła i uwielbiać Boga. Wcale nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby robić te wszystkie rzeczy z właściwą motywacją, z właściwym nastawieniem. Amen? I chcę podać wam przykład z mojego osobistego doświadczenia z Bogiem. Wiecie, na jakimś etapie mojego życia z Bogiem wpadłem w taką niebezpieczną pułapkę robienia rzeczy kosztem bliskiej relacji z Nim. Wiecie, jak jest, to, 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 to czasami wcale nie jest takie trudne czerpać satysfakcję i spełnienie z rzeczy, które robisz, szczególnie tych dla Boga. Wiecie, prowadziłem grupę domową, angażowałem się w host team, pomagałem innym ludziom duszpastersko rozwijać swoją relację z Bogiem. Ale wiesz, kiedy gdzieś po drodze tracisz tę zależność od Boga, nawet w nieświadomy sposób, kiedy wydaje ci się, że wszystkie klocki twojego życia, łącznie z służbą, są już poukładane, to ten moment, to ten, to ten moment, który sprawia, że twój duch, ta najgłębiej osadzona część w twoim wnętrzu, zaczyna cierpieć. Zaczyna, zaczyna brakować ci satysfakcji i spełnienia, zaczynasz być zmęczony. Byłem w tym miejscu. Muszę powiedzieć, bardzo niefajne miejsce. Robisz te rzeczy, zaczynasz poświęcać im czas, niemało czasu, ale moment, w którym tracisz zależność od swojego Stwórcy, to moment, w którym to wszystko przestaje przynosić ci spełnienie. To przestaje przynosić ci radość, zaczynasz być zmęczony. I wiecie, ja musiałem stanąć w takiej postawie szczerości, autentyczności przed Bogiem. Potrzebowałem wpuścić Go do tych obszarów mojego życia, do tych obszarów mojego serca, w których On mógł oczyścić moje motywacje. I dalej to robi. Za każdym razem, kiedy stoję przed Nim w modlitwie yy, i uświadamiam sobie, że, że tak naprawdę nie jestem w stanie dodać niczego do Jego miłości, nie jestem w stanie zrobić nic, co sprawi, że Jego przychylność nad moim życiem będzie większa.
Bo widzisz, Bogu wcale nie chodzi o to, abyśmy robili dla Niego te wszystkie rzeczy. Ale Jemu chodzi o to, abyśmy wpuścili Go tak blisko, aby to On mógł czynić te rzeczy przez nas. Widzisz, ta subtelna, choć kluczowa różnica rozgrywa się właśnie na, na płaszczyźnie motywacji serc. I kiedy ja to zrobiłem, kiedy ja to uświadomiłem sobie za pośrednictwem Bożej łaski, to było naprawdę uwalniające dla mnie. To było naprawdę uwalniające. I myślę sobie, może ty też byłeś, byłaś w takim miejscu. Albo jesteś w takim miejscu. Chcę, chcę ci powiedzieć, nie bój się powiedzieć o tym swojemu przyjacielowi, swojemu duszpasterzowi, nie bój się powiedzieć o tym na grupie domowej, na, na grupie domowej, ponieważ Kościół to miejsce, w którym wspólnie chcemy towarzyszyć sobie w tych zmaganiach i razem rozwiązywać je, razem modlić się o to, razem zanosić te wszystkie sprawy do Boga. Amen? Jesteśmy takim miejscem? Jesteśmy takim miejscem? Wierzę, że tak. Wierzę, że właśnie tak jest. Kochani, niestety wiele rzeczy, które, które mm, robimy, nigdy nie przyniosą efektów, bo motywuje nas pycha. A tak jak wielokrotnie było mówione w tej serii, Bóg sprzeciwia się każdej oznace pychy, ponieważ jest ona przyczyną zburzenia porządku, z jakim On stworzył ten świat. Bogu nie chodzi o sam fakt służenia, ale o cały proces, z którego ta służba wynika. Dlatego, dlatego potrzebujemy pozwolić Bogu oczyścić nasze motywacje. Nie możemy zaspokajać się tym, że, że jesteśmy w Kościele, że przychodzimy do Niego, że mamy tutaj jakiś obszar obowiązków, ale potrzebujemy pozwolić Bogu, aby oczyścił nasze motywacje. I ten proces oczyszczenia naszych motywacji, on może zaistnieć tylko i wyłącznie na bazie głębokiego duchowego wejrzenia, w bliskości z Bogiem, który ma moc oczyścić motywacje naszego serca. Tak właśnie jest. Tak właśnie jest. Tylko Bóg ma możliwość oczyszczenia motywacji naszych serc. Kochani, pozwolę sobie na łyczek wody, bo, bo mamy jeszcze do poruszenia kilka kwestii w tym kazaniu. Okej, dużo lepiej. W kolejnym punkcie tego kazania chciałbym dotknąć tematu podstawowych potrzeb człowieka, ale nie mam na myśli tych potrzeb natury fizjologicznej, spokojnie, raczej tych potrzeb natury emocjonalnej. I słuchajcie, pastor Bogdan Olechnowicz w książce Pokorni odziedziczą ziemię, która była już wspominana podczas tej serii, na podstawie swoich doświadczeń, na podstawie swojego rozeznania, ale też wiedzy, z którą zgadza się współczesna psychologia, on podkreślił cztery podstawowe potrzeby człowieka. I te potrzeby to być zauważonym, być kochanym, być docenionym i być akceptowanym. Powtórzę jeszcze raz. Być zauważonym, być kochanym, być docenionym i być akceptowanym.
I te potrzeby są w każdym z nas. Każda w większym lub mniejszym stopniu, uświadomione lub nie. A więc odczuwając je, nie ma jakiegokolwiek powodu, nie ma potrzeby, abyś odczuwał dyskomfort, zakłopotanie, jakieś zawstydzenie, ponieważ te potrzeby pochodzą od Boga. One są dobre same w sobie. One zostały włożone w twoje wnętrze po to, abyś mógł doświadczać życia, a nie wegetacji, po to, abyś mógł doświadczać w swoim życiu spełnienia. I kiedy cofniemy się do, do wydarzeń z ogrodu Eden, to widzimy, że właśnie Adam i Ewa doświadczali tego spełnienia. Byli ubrani w Bożą chwałę, dlatego nie odczuwali nagości. Te wszystkie cztery wspomniane potrzeby były w nich w pełni zaopatrzone, ponieważ doświadczali życia w chwale, doświadczali bliskiej, intymnej relacji z Bogiem oraz wzajemnego wsparcia. I właśnie to jest życie w chwale, życie w harmonii z Bogiem i doświadczenie Jego obecności. Przeczytajmy Psalm ósmy w wersecie od piątego do siódmego. Czym jest człowiek, że pamiętasz o nim? Albo syn człowieczy, że tak o niego dbasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od Boga, a uwieńczasz chwałą i godnością. Dasz mu władzę nad dziełami swoich rąk, tak jak wszystko powierzyłeś jego pieczy. I ten fragment właśnie pokazuje nam, że człowiek ma pragnienie chwały, ponieważ został stworzony na wzór, obraz i podobieństwo Boga. Bóg włożył te potrzeby w, w serce człowieka, tak jak mówiliśmy, abyśmy mogli doświadczać spełnienia, abyśmy mogli doświadczać satysfakcji. Jednak kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli i zerwali więź z Bogiem, te potrzeby zostały, ale stracili źródło ich zaspokojenia. Dlaczego? Ponieważ człowiek bez relacji z Bogiem samemu próbuje zaspokoić te potrzeby, a tylko Bóg, który włożył te potrzeby w serce człowieka, wie, jak je zaspokoić. Kochani, właśnie odnosząc się do tych podstawowych potrzeb, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, jak to działa w dzisiejszym świecie. W świecie, w którym żyjemy, gdzie, gdzie współczesnymi ulicami stała się przestrzeń internetowa, social media, często potrzebę akceptacji w swoim życiu próbujemy zaspokoić poprzez idealnie wykadrowane zdjęcia, kolejne serduszka, lajki, kolejnych followersów, kolejne komentarze, niejednokrotnie płynące od osób, których nawet nie znamy, co paradoksalne. Albo zobaczcie inny przykład. Na przykład pojawiasz się w nowym środowisku, chociażby w kościele, i próbujesz przedstawić swoje wszystkie atuty, skille, swoje umiejętności, swoje obdarowanie, ponieważ wydaje ci się, że, że kiedy już to przedstawisz, to zostaniesz zaakceptowany przez grupę, zostaniesz członkiem bandy. Ale, ale Bóg zamiast akceptacji upatrywanej w człowieku, w komentarzach ludzi, pragnie, abyśmy zwrócili się w tej kwestii do Jego słowa. Pragnie, abyśmy właśnie zobaczyli, co On ma do zaproponowania. I przeczytajmy dłuższy fragment z listu do Efezjan, z drugiego rozdziału, od trzynastego do dwudziestego drugiego wersetu.
Jednak teraz w Chrystusie Jezusie, wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy dzięki krwi Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem. On z dwóch grup ludzi uczynił jedną, gdy kosztem swojego ciała usunął wrogość, mur podziału, który je rozdzielał. On zniósł prawo oparte na przykazaniach, by wnosząc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka i obu pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, na którym zniszczył wrogość. A gdy przyszedł, ogłaszał pokój. Niósł go wam pochodzącym z daleka, podobnie jak tym pochodzącym z bliska, gdyż przez niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. Tak więc nie jesteście już obcymi przybyszami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Stoicie na fundamencie apostołów i proroków. Jego kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus. W nim cała budowla jako spójna całość rośnie na święty przybytek w Panu. W nim również wy wspólnie się budujcie na mieszkanie Boga w duchu. A więc ten fragment właśnie podkreśla, że w Jezusie Chrystusie akceptacji doświadczył każdy. Niezależnie od tego, kim jest, skąd pochodzi, jak wygląda, niezależnie od tego, ile ma w portfelu, niezależnie od tego, jaki jest jego status społeczny, pozycja materialna, jaką ma przeszłość, to nie ma żadnego znaczenia. W Jezusie Chrystusie akceptacji doświadczył każdy. Akceptacja, której tak wiele osób dzisiaj szuka w różnych miejscach, jest dostępna w Jezusie Chrystusie na wyciągnięcie ręki i On czeka, aż po nią sięgniesz. On czeka, aż po nią sięgniesz. On jest gotowy. Spójrzmy z drugiej strony na potrzebę miłości w naszym życiu, na potrzebę bycia kochanym. Tak często potrafimy szukać jej u ludzi i godzić się na krzywdzące relacje, niejednokrotnie odbiegające od Bożego standardu. Ale pomijamy w tym wszystkim tego, który jest miłością. Przeczytajmy pierwszy list Jana cztery szesnaście. I my poznaliśmy tę miłość, którą darzy nas Bóg i zaufaliśmy jej. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg w nim. Bóg jest źródłem miłości, tylko trwając w niej, ta potrzeba może być w pełni zaspokojona. Nie inaczej ma się sprawa, jeśli chodzi o potrzebę docenienia, o potrzebę bycia zauważonym. Szukamy uznania za to, co robimy i kim jesteśmy, ale pomijamy tego, który dał nam życie i chce mieć z nami relacje. Chcemy sukcesów i bogactwa, aby samemu odebrać chwałę, która należy się Bogu. Wydaje nam się często, że, że kiedy dojdziemy swoim sprytem, intelektem, swoimi relacjami biznesowymi do jakiegoś miejsca sukcesu, do jakiegoś miejsca wpływu, to wówczas znajdziemy się w pozycji, która będzie imponować innym.
I nie zrozumcie mnie źle. Rozwój i pomnożenie tego, co Bóg włożył w twoje ręce, to jest bardzo dobry symptom, to jest bardzo dobra rzecz. Ale tak jak wielokrotnie podkreślaliśmy w tej serii, rozchodzi się o motywacje, z którymi przystępujesz do robienia tych wszystkich rzeczy. O to, czy, czy chcesz tym wszystkim oddawać Bogu chwałę, a może chcesz zagarniać pod siebie, aby właśnie samemu nasycać te potrzeby. Potrzebę docenienia, potrzebę bycia akceptowanym, potrzebę, mm, potrzebę miłości być może. Rozchodzi się właśnie o motywacje, z którymi przystępujemy do robienia tych rzeczy. Wiecie, możemy w tym oszukać siebie. Możemy, możemy mm, oszukać innych ludzi, ale, ale, ale nie możemy oszukać Boga. I to wszystko, i te przykłady, o których mówiłem, łącznie, łącznie z moim przykładem, właśnie to podkreślają. Bo wiecie, nie, nie zarzucilibyście mi pychy, kiedy, kiedy otwierałem swój dom i, i prowadziłem grupę, kiedy, kiedy angażując się w hostimie witałem ludzi, którzy przychodzą do naszego kościoła, albo, albo kiedy wspierałem innych duszpastersko. Nie zarzucilibyście mi pychy, ale kiedy gdzieś nawet nieświadomie tracisz tę bliską, intymną relację z Bogiem, tracisz pełną zależność od Niego, to właśnie tym, co jest na dnie twojego serca, tym, co motywuje cię do podejmowania tych codziennych rzeczy, staje się pycha. Ponieważ sami próbujemy zaspokoić potrzeby, które zaspokoić może tylko Bóg. I często, kiedy zaczynamy odczuwać jakiś deficyt, to zamiast zbliżyć się do Boga i w pokorze właśnie szukać Jego obecności, Jego zaopatrzenia, ponieważ to On jest tym, który ma moc zaspokoić te potrzeby w naszym życiu, to zamiast to robić, zaczynamy okazywać pychę i zaczynamy szukać własnych rozwiązań. Pycha zaczyna być źródłem naszych motywacji, ponieważ sami próbujemy zaspokoić potrzebę, które zaspokoić może tylko Bóg. Pycha staje się reakcją człowieka na deficyt. Tak niejednokrotnie bywa, kochani. Okej, ale sporo tej treści, która była trudna, która była może niewygodna, może taka wzbudzająca lekki dyskomfort, może taka niewzbudzająca entuzjazmu. A zatem jak mamy wrócić do miejsca chwały? Jak mamy oczyścić swoje motywacje? Jak mamy pozbyć się tej złudnej samowystarczalności? Ten wątek chciałbym poruszyć w trzecim, ostatnim punkcie tego kazania, a odpowiedzią jest pokora. Pokora rozumiana jako zanurzenie się w Bożej miłości, jako doświadczenie Jego obecności, jako poszukiwanie Jego miłości. Miłości, z której wypływa pasja, miłości, z której wypływa chęć kroczenia drogą wiary, chęć posłuszeństwa, chęć zaufania Mu w każdej kwestii twojego życia. I to jest właśnie ta najlepsza motywacja ever. Miłość, która generuje pasję, miłość, która generuje pragnienie bliskości z Bogiem. To jest właśnie najlepsza motywacja ever. Zobaczcie, co jest napisane w Przysłów piętnaście trzydzieści trzy.
Bojaźń Pana to szkoła mądrości, a pokora poprzedza chwałę. Pokora poprzedza chwałę. Pokora jest drogą do tego, abyśmy mogli stanąć w czystości przed Bogiem i mogli doświadczyć Jego dobroci, mogli doświadczyć Jego miłości. A więc możesz szukać chwały, która wpisana jest w twoje serce przez Boga, samemu wywyższając się, szukając własnych dróg, własnych rozwiązań. Ale możesz też szukać chwały, która wpisana jest w twoje serce przez Stwórcę, samemu uniżając się przed Nim i oddając Mu wszelką chwałę, wywyższając Go. Jakuba cztery sześć, a jeszcze większą łaskę okazuje w słowach: Bóg się pysznym przeciwstawia, lecz pokornych darzy łaską. Bóg szuka pokornych serc, bo tylko takim może prawdziwie zaufać. A więc którą drogą chcesz iść? Czy będziesz sam siebie promował, motywowany pychą i w końcu doświadczysz, że Bóg przeciwstawi się tobie o tym, o czym czytamy w liście Jakuba? Czy motywowany pokorą będziesz wykonywał swoją pracę, to wszystko, co Bóg włożył w twoje serce i poczekasz, aż to On wypromuje cię, aż to On wywyższy cię w stosownym czasie. Którą drogą chcesz iść? Którą drogą chcesz iść? Kościele, wiele naszych działań nie jest potrzebnych, ale wykonywanych z niewłaściwych pobudek. Wiecie, fascynuje mnie ta scena, w której pod koniec Ewangelii Jana Jezus nie pyta Piotra, jakim byłeś ogarniaczem, ile ludzi do mnie przyprowadziłeś, ile eventów zorganizowałeś. Ale to, co go pyta, to, czy mnie miłujesz, Piotrze? Zastanów się, jak w twoim sercu rezonują te słowa. Czy jesteś pełen miłości do Boga, pełen wdzięczności Mu, pełen zaufania do Niego? Czy gdyby to pytanie Jezus skierował do ciebie, to może zaczęłyby ci się pocić ręce, zaczęłoby być duszno, zaczęłoby być niewygodnie? Kochani, tylko motywowani Bożą miłością, z której wypływa pasja, możemy dopuścić Ducha Świętego do tych miejsc naszego życia, w których to Jego wola, Jego obecność, Jego droga będzie widoczna w naszym życiu. Tylko będąc motywowani do, y, miłością do Boga możemy to uczynić. A więc Kościele, nie działajmy za Niego, pozwólmy, aby to On oczyścił nasze motywacje i wywyższył nas w stosownym czasie. Amen? Pozwólmy, aby to On oczyścił nasze motywacje. Kościele, chcę podsumować to, o czym, o czym mówiłem dzisiaj. Miasto Music, zapraszam was na scenę. Pierwsza rzecz. Pragnienie zaspokojenia naszych potrzeb samo w sobie nie jest złe. Zły może być sposób, w jaki chcemy je zaspokajać.
Druga rzecz. Kiedy próbujesz sam zaspokoić swoje najgłębsze potrzeby, twoją motywacją jest pycha, świadoma lub nie. Trzecia rzecz. Tylko nasz Stwórca, który włożył pragnienie chwały w nasze serca, wie, jak je zaspokoić. Oraz czwarta rzecz. Kiedy twoją najważniejszą motywacją jest miłość do Boga, wszystkie inne są we właściwym miejscu. Kiedy przepełnia cię doświadczenie Bożej miłości, pragnienie Jego obecności, to wszystko inne wypływa właśnie z tej motywacji. To chcesz być osobą, która całym swoim życiem przynosi Bogu radość, to całym, która całym swoim życiem przynosi Bogu chwałę. A więc w jaki sposób możemy doświadczyć tej miłości? W jaki sposób możemy rozkochać się w Nim? Zobaczcie, Bóg objawia nam swoje serce w słowach: zbliżcie się do mnie, a ja zbliżę się do was. Bóg pokazuje nam swoje pragnienia. On jest gotowy do tego, aby zanurzyć cię w swojej miłości. On jest gotowy, aby obdarować cię tą miłością, aby pozwolić ci doświadczać tej miłości. Dlatego chcę cię zachęcić, skorzystaj z tego. On jest dostępny na tym miejscu. Wczoraj, dziś i ten sam na wieki. Zawsze gotowy do tego, aby wylewać na ciebie twoją miłość. Zawsze gotowy, aby wylewać na ciebie twoją miłość. Skorzystaj z tego. Chcę skończyć słowami z Ewangelii Łukasza, z pierwszego rozdziału, od pięćdziesiątego do pięćdziesiątego trzeciego wersetu. A Jego miłosierdzie trwa przez pokolenia dla tych, którzy okazują Mu cześć. Okazał moc swoim ramieniem, rozproszył tych, którzy chełpią się zamysłami swoich serc. Władców zrzucił z tronów, a pokornych wywyższył. Potrzebujących obsypał dobrami, a bogatych odprawił z niczym. Boże Słowo jest ostre jak miecz. Ono ma moc oddzielać szpik od kości. Boże wejrzenie w serce człowieka ma moc oddzielić każdą, nawet najgłębiej osadzoną motywację naszego serca. Dlatego, Kościele, pozwólmy, aby to On oczyścił nasze motywacje. Pozwólmy, aby oczyścił motywacje te świadome i nieświadome i aby to On prowadził nas do miejsca chwały, do miejsca zaspokojenia tych najgłębszych potrzeb. Nie działajmy za Boga, ale pozwólmy, aby to On działał przez nas. Niech Jego imię będzie wywyższone, a nie nasze własne. On przeciwstawia się pysznym, lecz pokornych wywyższa, lecz pokornych darzy łaską. Dlatego, Kościele, niech naszą motywacją będzie miłość do Boga, niech Twoją motywacją będzie wywyższenie Go. Amen.